Siemano, jestem Rejcie, dzisiaj gramy sobie w Battlefield 3. Dostałem grę od kuriera, więc postanowiłem nagrać kampanię, ponieważ nie grałem właściwie, nie grałem nigdy w Battlefielda 3 oraz nie oglądałem kampanii jak let's playów, więc postanowiłem nagrać oraz sobie przejść. No nic, ustawienia grafiki, na jakich gram, są, o proszę, takie coś, możecie sobie tam zobaczyć i ten. Tam czasami będę mówił wam, jakie FPS-y są i tak dalej, i tak dalej. No więc idziemy kampanię, nie? Nie ma bezwzględnego opierniczania się. Nowa kampania. Okej. Gramy na... Gram normalnym właściwie. Nie ma co grać na trudnym, ani na niskim. Na niskim grają cioty. <laughs> Ale mniejsza o to. Jeszcze jedna rzecz. Ściszę grę. Wiecie? Bo z tego co robiłem z próbnych nagrań troszeczkę jest za głośno. Troszeczkę bardzo, więc no, chwila. Dobra, myślę, że już będzie git. Ściszałem dosyć, dosyć mocno, więc myślę, że będzie git. Czyż nie? Więc tu jest właściwie taki... Może się zamknę teraz, się epicka muzyka. Okej, już jesteśmy tutaj w grze w ogóle. Co sądzę teraz o Battlefieldzie, jak kupiłem? Ta gra jest po prostu zajebista i naprawdę, jeżeli miałem wybierać teraz, nie że coś, ale kiedyś naprawdę gardziłem Battlefieldem przy dniu premiery i chciałem, znaczy na pewno nie chciałem kupić go. Wolałem pograć sobie w Call of Duty. Trzeba powiedzieć, że byłem w ogóle fanboyem Call of Duty. To teraz tak jak gram w Battlefielda, to Battlefield jest 15 razy lepszy od takiego Call of Duty. Naprawdę, naprawdę, nie wiem, ja jakoś zawsze byłem tym kodowcem, nie? Zawsze grałem w koda, nigdy w Battlefielda, a teraz lubię Battlefielda. Chociaż kod to kod, też zawsze jest fajny. Czy gdyby nie kotlety odgrzewane, no to byłoby lepiej, ale <laughs> mniejsza o to.
Battlefield ma naprawdę zajebistą grafikę. Naprawdę, ta grafika w Battlefield jest taka zajebista po prostu i tyle. Sorry, że czasami będę tak jakoś mało mówił czy coś w tym stylu, ale skupiłem się trochę na grze, wiecie, bo... Sorry. O, kurwa, ziewanie mi wzięło. Teraz akurat. Ale no, wiecie, chcę się wczuć trochę w kampanię. No i co za tym idzie, też tak czasami, no, będę mało mówił, nie? Ale to mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Nie? Otwieramy sobie drzwi. Ten już początek, właściwie początek. Trzy chyba pierwsze misje już wiem. Znaczy misja. Trzy takie urywki wiem. A gra chodzi naprawdę ładnie, bo w okolicach 60 FPS-ach, na 60 FPS-ów. O, dobra. W okolicach 60 FPS-ów, bo nie wiem, tak chodzi. Jak chcecie wiedzieć, jaki mam komputer, to specyfikacja znajduje się na kanale. Na przykład taki T-Volt, który ma Intel Core i5 i 4 GB RAMu i GTX-a 460. O, lepszy procesor od mojego. No niestety trochę gorsza karta. Ale nie aż tak dużo. Naprawdę, naprawdę nie grał aż tak.
Może być? Kim jesteś?
Tak na przykład nie grał aż.
Pracujecie na CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Nie grał w tylu FPS-ach jak ja.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
Znaczy, tak sądzę, przynajmniej, bo z jego nagrań tak to wyobserwowałem.
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić.
Ale ja sam nawet nie mam, wiecie, jakiegoś super komputera, bo to nie jest komputer z jakiejś górnej półki.
Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj.
Może się teraz zamknę, bo skończę.
I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.
Mów za siebie.
Kto to jest?
Twój stary.
To on. To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne?
Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.